Raporcie gospodarczym regularnie przyglądamy się odnawialnym źródłom energii, a jednym z ich przykładów jest zyskująca na popularności fotowoltaika. A skoro w życie wchodzą nowe regulacje, to postaram się je Państwu przybliżyć. Fotowoltaika. Najprostsza metoda pozyskiwania energii elektrycznej. Polega na konwersji, czyli przekształceniu energii słonecznej w stały prąd elektryczny. Ten sposób pozyskiwania energii zyskuje na popularności. W końcu kto z nas nie otrzymał telefonu z ofertą dofinansowań na te cele? Teraz jednak zainteresowanie się jeszcze zwiększyło. Wszystko za sprawą nowych regulacji.
Regulacje, które wchodzą od 1 kwietnia bieżącego roku, przewidują zmianę dotychczasowego systemu upustów, który obowiązywał, na nowy system modelu rozliczeń o nazwie Net Billing dla nowych klientów, którzy będą wprowadzani na rynek po 1 kwietnia bieżącego roku. Zakłada on tak naprawdę zmianę w obrębie dodatkowego systemu rozliczeń, wartości rozliczeń wprowadzonej energii elektrycznej do sieci dystrybucyjnej oraz pobranej z sieci dystrybucyjnej w oparciu o ceny giełdowe. Natomiast klienci, którzy zdążą podłączyć się do sieci zakładu energetycznego u operatora i wprowadzić do sieci, wytworzyć to oczywiście zarazem pierwszą kilowatogodzinę, mają zabezpieczone dotychczasowy stary upust na okres 15 lat.
Trzeba się więc spieszyć, bo później założenie i używanie instalacji może być dużo mniej rentowne. Jednak to nie koniec zmian.
Następuje zmiana w systemie net billingowym na rozliczenie w cyklu miesięcznym, jeśli chodzi o stawki i ceny giełdowych. Natomiast po 1 lipca 2024 roku następuje zmiana na rozliczenie w systemie godzinowym, jeśli chodzi o stawki ceny giełdowej.
Instalacje fotowoltaiczne różnią się od innych urządzeń w naszym domu. W przeciwieństwie do nich nie pobierają prądu, tylko go tworzą.
Podstawową zaletą fotowoltaiki jest to, że można sobie samemu produkować energię. W Polsce na tą chwilę mamy blisko 800 tysięcy prosumentów, czyli 800 tysięcy mieszkań, firm ma już na swoich dachach fotowoltaikę. Na tą chwilę, w zależności od tego, jaką instalację zamontujemy, to jest stopa zwrotu od 5 do 8 lat.
Usłyszeliśmy pojęcie prosumentów. Kim oni są?
Dzisiaj prosumenta nazywamy każdego klienta oraz podmiot, który ma instalację fotowoltaiczną nie przekraczającą 50 kWp. Jest to podział dla klientów do 10 kW, które mają rozliczenie z zakładem energetycznym operatora 0208, powyżej 10 kW 0703. Czyli tak jakby sieć dla klientów, dla prosumentów jest wirtualnym magazynem, w którym podczas wytworzenia energii elektrycznej i nadwyżek mogą przytrzymywać sobie w okresie 12 miesięcy w cyklach kalendarzowych, rozliczeniowych energię elektryczną i pobierać ją z sieci.
Pozyskiwanie energii ze słońca jest bardzo czyste i nie ma większego wpływu na środowisko naturalne, ani zanieczyszczanie powietrza. Trójmiasto na smogowej mapie Polski wypada bardzo dobrze.
Nie mamy takich problemów jak na przykład w Krakowie czy w Warszawie. Podejmowany jest szereg działań, które ograniczają tak zwaną niską emisję, czyli emisja komunalno-bytowa pochodząca z indywidualnych gospodarstw domowych. Dofinansowywanie wymiany niskosprawnych kotłów na inne, alternatywne źródła ciepła powoduje, że ta jakość powietrza się poprawia.
Trzeba jednak prowadzić akcje informacyjne i dbać o ekologię na poziomie administracyjnym. Jak to przebiega?
Program Czyste Powietrze cieszy się bardzo dużą popularnością i mieszkańcy jak najbardziej z tego korzystają. Natomiast jest zjawisko ubóstwa energetycznego, czyli takiego nieprzekładania, jak ważną rolę odgrywa właśnie zmiana sposobu ogrzewania.
A jaka z metod ogrzewania czy pozyskiwania energii do obsługi urządzeń domowych, czy nawet ładowania elektrycznych samochodów jest najbardziej ekologiczna?
Fotowoltaika to nie tylko panele na dachach domów, to są również farmy fotowoltaiczne, czyli całe pola usiane fotowoltaiką. To są panele na dachach samochodów elektrycznych, możemy zasilać każde urządzenia, mamy już rozwiązania dla telefonów. Ta technologia wchodzi już w każdy aspekt naszego życia i w każdy zakątek świata, bo tam, gdzie świeci słońce, tam możemy produkować energię.
Sposoby pozyskiwania energii ze słońca są technologią znaną od dekad. Jednak dopiero na przestrzeni ostatnich lat każdy z nas może urwać swój kawałek naszej gwiazdy.